Dzień dobry, w dzisiejszym filmiku zapraszam Was do przygody z kompetencjami humanistycznymi, z kompetencjami językowymi. Pobawimy się trochę budowaniem historii, trochę będziemy kreatywni i zobaczycie, jak można wykorzystać do tego właśnie nasze 6 klocków. Zapraszam. Dzieciaki, dzisiaj zrobimy sobie ćwiczenie, trochę na mówienie, trochę na układanie historii. Na czym będzie polegało ćwiczenie? Będzie ono dość długie, bo wykorzystamy wszystkie klocki. Mamy każdy z nas te same klocki. I teraz wrzućcie je proszę wszystkie do miski. Każdy klocek ma kolor. Waszym zadaniem będzie opowiadanie historii, dokładając po jednym klocku. Za każdym razem będziecie losować ten klocek z miski, żeby nie wiedzieć, jaki będzie kolor. I z każdym dołożonym klockiem dokładacie jakąś część tej historii, ale każdy wylosowany klocek ma być w takim kolorze, w jakim ta rzecz, którą chcecie wprowadzić do historii, występuje na świecie. Czyli na przykład, jeżeli wylosuję klocek zielony, to mogę powiedzieć jabłko. Co jeszcze jest zielone?
Wąż.
Może być.
A mama, a czy można coś na przykład wylosuję czerwony, to też może się oznaczać, że złość?
Może. Jak najbardziej możemy wprowadzić uczucia. Jak najbardziej.
Czyli rzeczy i uczucia w tym kolorze.
Te, które się kojarzą z kolorem. Czy wiecie, o co chodzi?
Mhm, tak.
Dobra, to ja teraz zamykam oczy. Losuję pierwszy klocek z miski.
Różowy!
Różowy.
Miłość.
Pewnego razu żyła sobie piękna księżniczka, która nosiła tylko różowe sukienki. Teraz Zuza.
To jak każda księżniczka.
Zamykasz oczy. Losujemy.
Zielony. Lecz pewnego dnia spotkała inną księżniczkę, która zawsze nosiła zielony.
Maciek zamyka oczy i losuje.
Obie księżniczki lubiły jeść różowe lody.
Mhm. Uwielbiały też chodzić po przepięknej wiosennej zielonej łące.
I lubiały różowe kwiatuszki.
Tu, z tej strony. Dobra, idziemy po kolei, żeby było widać, kto losuje.
Lubiły jeść też czerwone jabłka.
One.
Mhm. Pewnego razu na łąkę wkroczyła wielka zielona żaba.
Z mniejszą żabką o kolor jaśniejszy od niej.
Obie żaby miały długi, czerwony język.
I wielkie, żółte, wyłupiaste oczy.
I były bardzo toksycznym zielonym kolorze miały wnętrze.
W jakim? W niebieskim kolorze miały wnętrze.
Niebieskim.
Mhm.
Czyli buzię tutaj.
Jak były złe, to język się zamieniał w kolor zielony.
Zielony.
Mm. Pomimo brzydoty księżniczki obdarzyły żaby wielką miłością.
I spotkały księcia, który zawsze nosił niebieskie ubrania.
Ten książę był wyjątkowy, bo nosił zieloną koronę.
Mm. Gdy księżniczki, książęta i żaby się spotkali, na łące panowała tylko radość, żółta jak słońce. Kończymy powoli, bo zostały dwa klocki.
I pewnego dnia księżniczka, która zawsze nosiła różowy kolor, zamieniła na niebieski.
Mhm.
No tylko jeden <laughs> klocek.
I jak się zakończyła ta historia?
Ojej.
<laughs>
Mama, ale tutaj te kolory, mama te kolory to tak przeskakują.
Potrzebujesz pomocy? <laughs> I już wszyscy opalali się zawsze w pięknym słońcu na łące razem i w ogóle się lubili.
Koniec.
Jak widzieliście, podczas ćwiczenia działo się wiele rzeczy. Osoba prowadząca nie ma żadnej kontroli nad tym, co mówią dzieciaki, co mówią uczestnicy całej zabawy. Historia wyszła nam jaka wyszła, natomiast rzeczywiście była to przygoda dla dzieciaków. Dobrze się bawiły, chociaż nie widzicie ich twarzy, to non stop się uśmiechały.
Co możemy tutaj zrobić, co możemy urozmaicić? Możemy tutaj trenować kompetencje związane z językiem obcym, czyli na przykład przypisać słówka w języku obcym, tak aby dzieci wprowadzały je, ubogacając swoje słownictwo. Możemy zaproponować konkretne rzeczy, że na przykład żółtym klockiem jest banan w naszej historii. Możemy również zaproponować dzieciom, żeby zwróciły uwagę na to, że każda historia powinna mieć początek, rozwinięcie i zakończenie i informować o tym, kiedy dana część ma nastąpić. To wszystko jest Waszą decyzją, zabawy co niemiara. Mam nadzieję, że to widzieliście.